Tutaj odkryłem taki schron. Sprzątaczka ma tutaj swój kantorek. No i widać oryginalne drzwi od schronu. <laughs> Jeszcze tutaj nie byłem, także... Nie, to znaczy w sensie, że nie robiłem zwiadu przed nagrywaniem tego filmu. No i proszę bardzo, mamy system wentylacji. Tu są pochłaniacze. Podejrzewam, że jeszcze była korba tutaj na tym statywie, także wymuszona wentylacja. Tutaj kolejne drzwi do schronu. No i tutaj drabinka do tego kiosku, który, który z zewnątrz widać. Ciekawe, który to jest rok budowy. O, i tutaj nawet mieli sanitariaty, łazienki, toalety. Proszę bardzo, tutaj jakaś większa sala, stary zabytkowy wózek. No jeszcze takie lata sześćdziesiąte. Tu jakieś ławki, tak jakby tutaj było kino, gdzie powiedzmy puszczali im jakieś na ekranie filmy propagandowe. Muszę zmniejszyć troszeczkę moc świecenia, bo mi się zaraz latareczka zagrzeje. Dość spory jest ten, jest ten schron. Także tutaj jeszcze jest taki zawijas. No i nawet widzę, że w tej butli coś tam, jakiś, jakiś zacier fermentuje. No ale to szczur by się tym otruł. No i tutaj kolejne są sanitariaty. O, to jest bardziej rozległe niż myślałem. Tutaj jakie pomieszczenie. Uliczne tutaj y, menelstwo nie przychodzi, no bo po prostu boją się, bo tu mili, milicjanci są i pan prokurator i Rudy z blok ekipy tutaj dyżuruje przy prokuraturze, to oni tutaj nie wejdą. Oj, tutaj natrafiłem na drzwi, które są zamknięte. Ale co tu mamy w ścianie za ciekawą rzecz? O, proszę bardzo. O, nie wiem do czego to jest, jakaś, e, zam-, jakiś zawór. Zamknięcie po prostu dopływu powietrza. Widać z takim ciężarkiem. O, tam chleb jest wrzucony. Chyba dla, dla szczura. No i tutaj były jeszcze jakieś urządzenia, jakiś zbiornik był na tych legarach, pewnie y, zapas wody. E, I tutaj jeszcze są takie Też elementy wentylacji z korbką. Tak, to jest właśnie ta część z korbką, która yy, powinna być zamontowana tam i kręcąc tą korbkę, ona ma w środku taki system jakby koła zamachowego. Najpierw rozkręca się ta korbka jak lokomotywa Tuwima, jak żółw ociężale, później nabiera obrotów, a później tu już sama zasuwa, po prostu to, to yy, raz rozkręcone jakiś czas chodzi po prostu, chyba to często mówię po prostu, to raz rozkręcone chodzi przez no parę minut. W Norwegii właśnie dokonałem takiego odkrycia na bunkrach, gdzie ten system wentylacji był sprawny. Tutaj mamy drzwi. Niby zamknięte nie są. Ale kurde, czymś są zastawione. Także tutaj nie wyjdę. No i co? I to by było chyba koniec tego bunkrowego zwiadu na dzisiaj. Żeby film nie był przynudnawy. Oczywiście zapraszam do opisu pod filmem. Tam dam całą galerię zdjęć oraz lokalizację tego obiektu. Z racji tej, tej że nie ma tutaj nic takiego cennego do ym, zdewastowania ani do zabrania. Także śmiało mogę lokalizację tego miejsca podać, co częściowo już zrobiłem na samym początku filmu. Dziękuję za uwagę.